Między ciemnymi zaułkami a podejrzanymi prześcieradłami istniały kobiety, które jak nikt inny znały sekrety nocy. Uśmiechały się, by przetrwać, ale płakały w milczeniu, by żyć. Tam, gdzie było tanie wino, była też krew, pot i mnóstwo wszy. Życie nie pachniało kwiatami, pachniało czymś, czego prawdopodobnie nie chcielibyście opisać. Witajcie, podróżnicy historii. Czy przetrwalibyście 24 godziny w średniowiecznym burdelu, otoczeni przez pijaków, choroby i perfumy stuleci bez mydła? Dziś zbadamy, jak wyglądało życie kobiety w burdelu w średniowieczu. Zanim wejdziemy do tego ciemnego pokoju historii, zostawcie już teraz swój super like. I bez dalszej zwłoki przejdźmy do filmu. Przybycie do perfumowanego piekła. Słońce ledwie prześwieca przez szczeliny gnijącego drewnianego okna, a wy już nie śpicie. Spaliście na starym sienniku, zainfekowanym pchłami i roztoczami, w tym samym pokoju dzielonym z czterema innymi kobietami. Niektóre kaszlą, jedna wymiotuje do wiadra w kącie, pozostałość po poprzedniej nocy. Burdel położony w ciemnej uliczce Paryża w wieku XIII to skupisko zbitych desk, z nadzieją zapach suchego moczu i sfermentowanego wina. Pierwsze zadanie dnia – higiena. Zapomnijcie o pachnących kąpielach w pianie. Czyszczenie polega na wylaniu wiadra wody ze studni, lodowatej, zmieszanej z ziołami o wątpliwym zapachu. Skupiamy się na strefach operacyjnych. Mydło? Rzadki luksus, robione z tłuszczu zwierzęcego i popiołu, zazwyczaj zarezerwowane dla właściciela domu. Ubiór jest ten sam od tygodni. Prosta lniana sukienka z hojnym dekoltem i podnoszonymi spódnicami. Majtki? Nowoczesny wynalazek. W tamtych czasach nosiło się po prostu nic. Aby zamaskować zapach, używano octu z gnijącymi kwiatami lub palono kadzidła na szmatach. Śniadanie? Czerstwy chleb, jeśli nie spleśniały, i rzadka owsianka, która zdaje się mieć więcej wody niż treści. Wszystko jedzone w pośpiechu, siedząc na podłodze, wśród szeptów i zmęczonych spojrzeń. Tam przetrwanie jest codzienne, śmiech rzadki, a godność odległe wspomnienie.
Klienci, typy i niebezpieczeństwa. Gdy tylko dzwon kościelny wybija 9. godzinę, zaczynają pojawiać się pierwsi klienci. Niektórzy przychodzą sami, inni w grupach, głośno się śmiejąc, cuchnąc tanim winem i nagromadzonym potem. Najczęstsi brudni chłopi, żołnierze wracający z wojny, uczennicy rzemieślników, a nawet przebrani księża pod długimi płaszczami. Burdel nie robił rozróżnień. Kto miał monety, miał dostęp. Szlachcice, gdy przychodzili, wymagali ciszy i dyskrecji. Przybywali późno w nocy, w maskach i ze służbą na zewnątrz. Preferowali młodsze dziewczyny, często nawet niepełnoletnie. Rycerze natomiast chcieli pokazać siłę, bili, krzyczeli, czasami ciągnęli kobiety za włosy. Nic nie było bezpieczne. A jeśli klient nie płacił? Było to powszechne. Niektórzy po prostu odchodzili, inni grozili mieczami. I nie było prawa, które chroniłoby pracujące kobiety. Właściciel burdelu, zazwyczaj szorstki i uzbrojony mężczyzna, decydował, kogo warto się przeciwstawić. Policja pojawiała się tylko po to, by pobrać podatki lub bawić się darmowymi usługami. Choroby weneryczne były prawdziwym widmem. Syfilis, choć jeszcze nie pod tą nazwą, już istniał i niszczył ciała w ciągu kilku lat. Kobiety rozwijały rany, bóle, gorączkę. Leczono je okładami, maściami z rtęci, co rzecz jasna bardziej zatruwało niż leczyło. Wewnętrzne kłótnie były codzienne. Kobiety kłóciły się o najbogatszego klienta, oskarżały się wzajemnie o kradzież, zdradzały się dla kawałka chleba. Burdel był areną przetrwania, gdzie wrogiem nie był tylko klient, ale także ta, która spała obok. Jeść, odpoczywać, przetrwać. Między jedną wizytą a drugą, gdy pokój w końcu staje się pusty i korytarz milknie na kilka minut, korzystasz z okazji, by pogryźć cokolwiek, co nie zostało skradzione z twojej miski. Posiłki są przygotowywane w samym burdelu przez starą kucharkę, zrzędliwą i ślepą na jedno oko. Mówią, że została zaatakowana przez szczura, gdy myła zioła w wiadrze. Menu? Rzadka zupa jarzynowa, czerstwy chleb, bulion z kości, bez mięsa oczywiście. I jeśli masz szczęście, kawałek suszonej ryby, która śmierdzi ściekami. Nie ma czasu, by spokojnie zjeść. Miska ląduje na ziemi, płyn wycieka, a żołądek pozostaje pusty. Woda pitna? Rzadkość. Większość pije słabe wino zmieszane z wodą ze studni lub rzadkim piwem, bo przynajmniej alkohol zabija coś albo kogoś. Odpoczynek to pojęcie, które nie istnieje. Prawdziwy sen tylko w nocy, na zmiany i gdy nie ma popytu.
W ciągu dnia największym osiągnięciem jest położenie się na ławce lub zdrzemnięcie z twarzą opartą na ramionach. A stały hałas, fałszywe śmiechy, kłótnie, skrzypienie łóżek i zduszone krzyki sprawia, że nawet sen wydaje się brutalny. Bóle są towarzyszami, stopy bolą, kręgosłup narzeka, a infekcji tam na dole jest tak wiele, że niektóre kobiety chodzą z trudem. Ale nikt się nie zatrzymuje, bo zatrzymać się to przestać jeść, przestać żyć, a w średniowiecznym burdelu zatrzymać się to zacząć umierać. Koniec dnia i cena przetrwania. Gdy niebo ciemnieje i zapalane są świece, oczy stają się ciężkie, nie ze zmęczenia, lecz z przetrwania. Nadchodzi kolejna noc, a burdel przygotowuje się na szczyt ruchu. Korytarze znów wypełniają się chwiejnymi krokami, pijanym śmiechem i charakterystycznym dźwiękiem dzwoniących monet lub szeptanymi groźbami. Na koniec dnia dziewczęta zbierają się w kącie domu. Liczą zarobione grosze, jeśli w ogóle jakieś dostaną. Zasada jest jasna. Połowa dla właściciela, połowa dla pracowniczki. Tyle, że średniowieczna matematyka była kreatywna. Często kobiety dostawały mniej niż było ustalone, pod pretekstem, że klient narzekał lub że usługa była źle wykonana. Sprawiedliwość? Nawet w snach. Za centy kupują mydło z łoju, zwiędłe jabłko, kawałek materiału, by załatać dziurę w sukience. Niektóre odkładają co mogą, by kiedyś spróbować ucieczki, ale wiedzą, że ucieczka to luksus. Inne wydają na antykoncepcyjne mikstury robione przez znachorki. Mieszanki ziół, węgla i wina, które bardziej zabijają niż zapobiegają. Pokój, w którym śpią, przypomina okop, cuchnący, duszny i hałaśliwy. Ale tam się chowają, chronią i od czasu do czasu nawet śmieją. Bo nawet w tym mrocznym otoczeniu ludzkie uparcie istnieje. A gdy w końcu zamykają oczy, jest tylko jedna nadzieja, że następna noc przyniesie mniej bólu i kto wie, klienta, który nie będzie tak bardzo śmierdział. I tak oto dotarliśmy do końca kolejnej intensywnej i śmierdzącej podróży przez średniowiecze. Ale powiedzcie mi, mielibyście odwagę spędzić noc w tym spa wieku XIII? Czy wolelibyście zostać eremitą w jaskini? Wasza perspektywa jest dla nas cenna. Zostawcie swój komentarz i dołączcie do rozmowy. Nie zapomnijcie zostawić swojego super like na kanale. Ta akcja bardzo pomaga. A jeśli ten film był dla Was wartościowy, udostępnijcie go. Do następnego razu i do zobaczenia wkrótce. Zostańcie w pokoju, zostańcie z Bogiem.